Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj gramy w takie dziwne jajko, które będzie nas zmuszało do gry. I tak, to będzie takie jajko, które będzie nas zmuszało do gry i my musimy jej polecenia wykonywać. Ja nie przedłużam, zostawcie tylko łapkę i suba i, i no i wracamy do... no i lecimy z odcinkiem. No i jesteśmy. Widzę, że tutaj są jakieś kopuły, czy tam... O, jajko. Dobry poranek, śpiochy. Jesteście na moim bajecznym game show. Bardzo niewielu z was, wieśniaków, wyjdzie z tego żywych. Ale ci, którzy to robią, zostaną wielce nagrodzeni. Ha, ha, ha. He, zobaczymy, jak się będzie cieszył. To ja zostanę wielce nagrodzony i ja to wygram. Ja to muszę wygrać. Muszę, nie no, nie ma innej opcji. Ja to muszę wygrać. Zostawcie łapkę i suba, żeby mnie weprzeć. Ja to muszę wygrać! No dobra, no to poobserwujemy sobie coś tam, coś tam. Tutaj mamy jakieś inne kapuły i w sumie to nic ciekawego. Na razie wszyscy gracze są. O! Telewizor. O! Będziesz walczyć na śmierć i życie w tej grze. Z, z niektórymi losowo wybranymi graczami. Wow, fight. Przeżyją tylko najbardziej wykwalifikowani. Hmm, to wydaje się bardzo niebezpieczne. O, co to? Ja będę się bił? A nie, tutaj ktoś się bije. Będą tak losowo. Ja obserwuję. Będą się bić. O, widzę, jak się biją. Wow, wow, wow. Ja, ja kibicuję temu czarnemu. No chyba, że będzie remis. Ja kibicuję czarnemu. Czarny, czarny, czarny. Co ja robię ze swoim życiem? Czarny, czarny. A, i obaj zostali wyeliminowani. No dobra, to zobaczymy, kto... O, ktoś teraz. Kto to się bije? Nie wiem kto, ale ktoś. Ja kibicuję... Yy, Bejkonikowi. Ja lubię bejkoniki. No kto? Chyba bejkonik wygrał. Chyba. Uuu, tutaj coś... Wyeliminował się ktoś pod moimi nogami. Zobaczymy, kto tutaj się bije. No, no bijcie się, bijcie się, bo ja chcę zobaczyć akcję. Ja wierzę temu w piżamce. Czy tam, czy, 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 czy to, to tam jest. Fight, fight, bijcie się. <clears throat> Mam kaszel. Chyba PrzimPrzema mam chorobę. A nie wiem. Wścieklizna mam? Nie, no na pewno nie. No i w sumie to tyle? Tak. Jej! Udało nam się.
Aha. I znowu jesteśmy w kopule. O, tutaj kilku graczy zostało wyeliminowanych, więc jakby tak trochę słabo. Oho, znowu jakaś gierka. Co teraz będzie? Panie Jajko, w tej grze będziesz na platformie. Kamienie będą spadać na tę platformę i będziesz musiał ich unikać. Inaczej możesz umrzeć. O nie, nie lubię takich minigierek. Już wolę się bić na życie i śmierć. F można uderzyć tutaj. Oho! Co to jest? Lawa widzę. Ja nie, ja, ja nie lubię lawy, bo mi się futro spali. O nie, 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 nie. Tam jest koło, tam jest koło! O Jezu, akula kogoś wtrzasnęła. Żyjesz? Żyjesz. O nie, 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 nie. Tam jest, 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 tam jest. O nie, prawie bym spadł. O, tam jest, jest, jest. Ale stresik, ale stresik, ale ktoś został wyeliminowany. Ale stresik, ale... Wow. Nie! Kurczę! O, nie, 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 nie tym razem. Tak, jestem na polu bitwy, będę się z nim bił. No chodź. Dobra, raz, został, został, została, jest. Jest, dobra, dobra. Dałem jej radę. Czy udało nam się? Jeszcze nie, ale musimy chwilę zaczekać. To, co właśnie widzieliście, to tak, biłem się z kimś yy, i wygrałem z kimś, ale nubek to był, <laughs> hehe. Oby, oby ona tego nie ogląda, oby ona nie oglądała tego filmu, bo się na pewno wkurzy. No dobra, czekamy na... No, udało nam się. Co teraz? Teraz coś z lawą. Będziesz musiał unikać obiektów schodzących przenośnika taśmowego. Eee, nie, nie bardzo zrozumiałem, o co chodzi. <gasps> O, aha, to chyba... O, głowa, głowa tego jajka. Głowa tego zmutowanego jajka. O nie, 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 nie. Ktoś... Z... Już? Serio, już? Tak szybko? Ej, czemu zgasło światło? O, teraz się zaświeciło. A, no to pewnie lekka awaria. Chyba. Chyba, proszę państwa. Dobra, nieważne. Nie reagujmy na to. Mam numer siedemnaście i, le- i lecimy z następną minigierką. To teraz, panie Jajko. W tej grze musisz podnieść plecaki odrzutowe z podłogi lub coś złego może się zdarzyć. Och, mój błąd, nie jestem świnią. Aha, czyli muszę podnieść jakieś te yy, wyrzutniki, czy, czy jetpacki, czy jak coś tam nazywało. No dobra, no to czekamy na załadowywanie. Co to? No i co?
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, ja go podnoszę. Mam. Jej, no i co? No i co? No i co? Mam przerzutnik. Tam jest kolejny. Mogę go złapać. E. E. O nie, ktoś mnie walnął. Dobra, no to chyba tyle, bo ja mam urzutnik, więc chyba nie będę ten, jetpack w sensie, ale się rozproszyłem. Mam nadzieję, że wygram tą bitwę, nie? No podniosłem, nie? Udało mi się. Tak. Ktoś, ktoś został wyeliminowany, ale ogólnie jest git. No i zarobiliście. Tak to można żyć. Co jeszcze? Coś jeszcze? Też! Mam jetpack. No i co teraz? Mogę komuś uderzyć? Nie, ale następna runda jest. No, ja zdobyłem plecak odrzutowy. No więc chyba jest git. No i tutaj yy, lawa się znowu otwiera i odlatujemy w kosmos. Yy, no i kolejny ktoś został znowu wyeliminowany, no chyba że będzie jeszcze następna runda. No chyba tak, na to wygląda. No tak, będzie następna. O nie, no to... A nie, czyli mi się udało po prostu. Hmm, dziwne. Ja tutaj widzę, że... O, znowu światło mignęło. I ja tutaj widzę, że bardzo dużo osób zostało wyeliminowanych, więc chyba została nam mała konkurencja. Zresztą zobaczę, ile zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć osób. A to w sumie nie jest tak źle. Hmm, tak... O, znowu gra. Tak ludzie szybko giną, to będzie łatwo. Dla tej gry każdy musi skopiować nuty, które gram na gitarze. Albo umrzesz. No już, mi, no już się tak nie śmiej, ty jajko. Bo cię zgniotę na jajecznicę. Hehe. No dobra, czyli mam... Czyli mam klikać przyciski? Bodajże? Zwróć uwagę. No i co mam zrobić? Aha! Yy, czyli to zapamiętywanie. Pan Girs nie będzie zadowolony. O co chodzi? Aha, czyli ja po prostu dednąłem, bo nie w przycisków kliknąłem. Aha, no super. No i podsumowując, no to pan Jajko mnie pokonał chyba. Niestety pan Jajko mnie pokonał i skończyłem yy, martwy. Znaczy nie jestem martwy, bo to tylko gra. Pamiętajcie, nie róbcie tego, nie, nie róbcie tego w prawdziwym życiu pod żadnym pozorem, to taki taki alert. Yy, zostawcie łapkę i suba, no i widzimy się w następnym odcineczku. Narka gitarka!